Witajcie! Zapraszam Was na krótką prezentację nowości od firmy Parkside. Jest to dmuchawa uniwersalna na dwadzieścia woltów, model P A U G B A jeden, sprzedawana w dniu premiery za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tym filmie pokażę Wam, z czego składa się zestaw i krótko zaprezentuję działanie tego urządzenia. Dodam w tym miejscu, że materiał nie jest sponsorowany, dmuchawę sam zakupiłem i zobaczymy, jak się sprawuje. Na początek kilka informacji z opakowania urządzenia. Łatwe czyszczenie miejsca pracy, szybkie i skuteczne usuwanie kurzu, trocin i innych luźnych zanieczyszczeń. Prędkość dmuchawy regulowana w dwóch stopniach. Standardowa rura wydmuchowa F I pięćdziesiąt dwa do czyszczenia dużych powierzchni. Dysza otworowa F I pięć milimetrów zapewniająca precyzyjne użytkowanie i skoncentrowaną siłę oddmuchu. Przeźroczysta rura do zbierania pyłu w połączeniu z dyszą do wiercenia otworów. Rura przedłużają-, przedłużająca do, mm, dla większego zasięgu oraz ergonomiczny uchwyt z antypoślizgową powłoką Soft Grip. I teraz informacje techniczne. Prędkość dmuchawy dwustopniowa sto osiemdziesiąt i dwieście trzydzieści cztery kilometry na godzinę. Przepływ objętościowy na pierwszym biegu osiemdziesiąt jeden i pół metra sześciennego na godzinę, na drugim biegu sto sześć metrów sześciennych na godzinę. I tutaj jest gwiazdka, to jest te parametry podane do rury o średnicy dwudziestu czterech milimetrów, czyli tak jak tutaj, która jest na obrazku. Czas pracy to jest czternaście bądź siedem minut, w zależności na którym biegu, czternaście minut na pierwszym biegu, siedem minut na drugim biegu i to jest przy zastosowaniu akumulatora dwóch, dwuamperogodzinnego. Dodam w tym miejscu, że zarówno akumulator, jak i ładowarka nie są w zestawie. Zestaw nie zawiera akumulatora i ładowarki i są dostępne osobno do, do zakupu. Na urządzenie mamy trzy lata gwarancji. No i zobaczmy teraz, jak to się prezentuje w środku. W środku mamy instrukcję obsługi, rura pięćdziesiąt dwa milimetry, to jest ta przedłużka. Tutaj mamy tą mniejszą średnicę rury, do, przy której, przy której były podane te parametry dmuchawy. Tu mamy tą cienką pięciomilimetrową rurę do przedmuchiwania otworów. A tutaj mamy rurę przeźro-, prze-, przeźroczystą, która w połączeniu z tą oto tutaj przedłużką zbiera pył podczas z wywierconych wcześniej otworów.
No i sama dmuchawa. Tak to wygląda, nie jest to jakieś urządzenie jakiejś wielkiej, dużych rozmiarów. I teraz tak. Możemy założyć tutaj na dmuchawę od razu tą krótszą rurę. Mamy tutaj takie wpięcie. Wkładamy, przekręcamy. Mamy gotowe. Możemy zastosować przedłużkę. W tym momencie mamy tej wielkości dmuchawę. Bądź do przedmuchiwania otworów zakładamy najpierw tą małą, małej średnicy rurę. Na to nakładamy tą większą i w tym momencie w wywierconych otworach, do wywierconego otworu wkładamy tą małą, małej średnicy rurę, dopychamy do ściany i w momencie przedmuchiwania cały pył wylatuje i zbiera nam się w tej oto tej rurze. Mam tutaj akumulator dwuamperogodzinny. Sprawdźmy, jak urządzenie działa. To jest pierwszy bieg i bieg drugi. I pokażę Wam teraz, jak to wygląda w praktyce. Mamy tu pozostałości po koszeniu trawy i przy użyciu tej oto rury.
Krótko podsumowując tą prezentację, myślę, że urządzenie ma dość sporą moc tutaj tego wydmuchu. Jest małe, lekkie, no i myślę, że w tej cenie można dokupić sobie do domowego warsztatu. Można przy użyciu tego, tej dmuchawy usunąć liście, pod warunkiem, że będą suche, bo mokre liście raczej ciężko. Można też pozamiatać, robiąc przy tym sporo kurzu. No i myślę, że urządzenie może być przydatne w codziennym użytkowaniu, także tyle na dzisiaj. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi testami, zapraszam na mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach.